Dobry wszystkim. Witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, chciałabym Was zaprosić na czytania roczne. Natomiast nie są to jedyne czytania roczne, które zamierzam zrobić. Są to czytania roczne, gdzie wyciągniemy sobie po jednej karcie albo po dwóch, bo będziemy dopytywać, po dwie karty na każdy miesiąc. Tutaj jakieś trzy karty w linii prostej, jako taka oś czasu tego roku dla Was. I tyle. Czyli nie będzie to długie czytanie, będzie dość treściwe i krótkie. Natomiast to raczej jest to, co się dzieje zewnętrznie, prawda? Jakie niespodzianki nas w danym miesiącu gdzieś spotykają. Natomiast na 100% zamierzam, nie wiem, czy się uda z racji ograniczonego mojego czasu, zamierzam zrobić takie czytania, które będą dotyczyły bardziej wnętrza waszego, czyli przemiany wewnętrznej. Coś takiego powinno się pojawić. Jeszcze nie wiem kiedy, ale postaram się jak najszybciej. <laughs> Dobrze. Myślę, że będę wrzucać kolejno może. Nie wiem, czy wolicie wszystko naraz, czy kolejno. No ja muszę podjąć decyzję, bo usłyszycie to dopiero, kiedy wrzucę już <laughs> jakiś film. Natomiast mam nadzieję, że będzie ok. Chcę Wam życzyć udanego nowego roku. Mam nadzieję, że będzie dla nas wszystkich nieco łaskawszy niż ten, bo chyba wszyscy trochę po tyłku dostaliśmy. Tak czuję. Do dzieła. Sprawdźmy. Strzelcy kochane, może jesteście jednym z ostatnich znaków na czytanie roczne, ale za to macie dużo <laughs> bardziej schludnie na stole. Kochani, The Halloween Tarot talia dla Was. Ona dobrze obrazkowo przedstawia sytuacje, które mogą mieć miejsce w nieco groteskowy i śmieszny sposób, dlatego dzięki temu jest bardziej pozytywnie. Pomyślałam, że może tak ma być. Czy takie światło wystarczy? Muszę sobie jeszcze posprawdzać. A może nawet lepsze jest niż to bardzo, bardzo jasne? Nie, damy jasne, żeby było naprawdę wszystko widoczne dla Was. Ok. I teraz tak. Jak u pozostałych znaków, jeśli już widziałyście, trzy karty sobie wyciągniemy jako oś czasu i pójdziemy naokoło. Pójdziemy naokoło, miesięcznie. Mam nadzieję, że tak jak już wspominałam, że nie są to ostatnie czytania roczne, że będzie ich więcej. Strzelec. Siła. Czwórka kielichów i piątka kielichów. Wygląda na to przy przełożeniu, że trzeba będzie pokonywać swoje słabości i swoje zniechęcenie wewnętrzne. Ale już sobie wyłożymy trzy karty. Siódemka buław. Królowa mieczy.
I wszechświat. Cudownie. Kochani, pozwólcie, że jeszcze sobie tu poprzestawiam, co trzeba przestawić, ale chyba będzie ok. Siódemka buław w tym wypadku jest kartą asertywności, kartą według mnie w tej talii jest to karta szybkiego gdzieś tam obeznania, kto nam sprzyja, a kto nie. Jest to karta otaczania się ludźmi, którzy wyrażają opinie podobne do nas, którzy w jakiś sposób zgadzają się z nami i razem możemy więcej. Królowa Mieczy mówi o niezależności, o chłodzie, o intelekcie, o tym, że trzeba racjonalnie i rozsądnie podchodzić niejednokrotnie do sprawy i takie tutaj podejście będzie najprawdopodobniej potrzebne, czyli niezwykle dojrzałe, niezwykle twarde, chłodne, intelektualne. Jeżeli osoby tutaj się zaznaczają, to może być osoba spod znaku wagi, może być wodnik bądź bliźnięta. W jakimś stopniu to są znaki pasujące do Was. I wszechświat. Świat stoi otworem. To, co Wy musicie zrobić, to być silni, zdeterminowani w tym roku. Tak to czuję, ale będziemy o to dopytywać również. I lecimy. Styczeń. Dziewiątka denarów. Pięknie. Luty. Słońce. Marzec. Piątka denarów. Kwiecień. Rycerz denarów. Maj. Śmierć. Bardzo szybko przepracowujecie coś, powiedzmy, średnio korzystnego dla Was. Bardzo szybko sobie radzicie. 4, 5, czerwiec. Dwójka denarów. Lipiec. Czwórka, przepraszam, ósemka denarów. Sierpień. Szóstka mieczy. Wrzesień. Wisielec. Znowu rok bardziej ewolucyjny niż rewolucyjny. Ciągle, ciągle tak jest. Nikt nie miał takich ogromnych przełomów w tych czytaniach rocznych. Nikt nie miał takiej rewolucji, że świat stanie do góry nogami. Może jeden znak maksymalnie, na 12, także to jest nic. A wydawałoby się, że ten rok, prawda? Był już taki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Październik. Siódemka mieczy. Prawda? Znowu nie ma takich jakichś ogromnych kart poza śmiercią. Listopad. Król mieczy. I grudzień. Paź buław. No.
Okej. Okej. W tle Wam się pojawiła trójeczka buław, bardzo fajnie. Kochani, dużo pracy i dużo działania. Nie mamy w ogóle kielichów. Jeszcze się przyjdzie, ale ani jednego kielicha nie widziałam tutaj i mam rację. Czyli nie ma jakby czasu, tylko przy przełożeniu, jakieś zniechęcenie emocjonalne było. Nie ma czasu na te emocje, nie ma czasu na sprawy uczuć, ponieważ Wy tutaj macie niezwykle dużo działania i pracy. Podejmowania decyzji, zaangażowania się w coś, planowania, działania. Tak to widzę, cały rok taki aktywny niezwykle. Fajnie, wygląda to pozytywnie. Już sprawdzamy, dopytamy. Może najpierw zapytamy o tę oś czasu dla Was. Ja wiem, że niektóre karty mam odwrócone w tej talii, proszę się tym nie przejmować. Siódemka buław i piątka buław. Rzeczywiście jest tutaj potrzeba obrony swojego stanowiska, obrony, nie wiem, swojej pracy, obrony czegoś, na czym Wam zależy. Taką energię tutaj widzę wokół Was, ponieważ wokół jest piątka mieczy, to jest karta wskazująca na to, że jest wokół nas ktoś, kto by nam chętnie nóż w plecy wbił i czeka na nasze potknięcie. Proszę zobaczyć, tutaj w tej karcie bardzo fajnie pokazane jest, że trzeba sobie sprawdzić ludzi w otoczeniu naszym, bo ktoś tutaj podszywa się, że ma dobre intencje, ale nie do końca ma i na to zwróćcie uwagę. Ktoś w waszym otoczeniu, możecie podawać za osobę przyjazną, natomiast od tej osoby, bym stroniła, bo tutaj niestety ktoś w ten nożyk w plecy chce wbić. Mam wrażenie, że to może być sytuacja z tego roku jeszcze, że to się może teraz jeszcze wydarzyć, także proszę się rozejrzeć. Królowa Mieczy, ale wy jesteście sprytni, rozsądni, racjonalni, wieżę. I wydaje mi się, że szybko taką osobę sobie odnajdziecie w tym kręgu. Wokół tego zwierza. Mam nadzieję, że tak, że jakieś znajomości będą musiały runąć, bo okażą się nie do końca prawdziwe intencje osoby wokół Was. Królowa Mieczy odcina, jest niezależna, tak? Mówi się często, że to jest rozwódka. Ja nie widzę tutaj takiego partnerstwa miłosnego. Bardziej bym wskazywało to na ludzi w waszych kręgach pracy na przykład. Wspólnie działamy nad czymś, jakiś projekt tworzymy. Coś tam jest nieszczerego i to musi runąć. I Królowa Mieczy bardzo szybko sobie taką osobę ogarnie i wyrzuci ją z tego kręgu, więc mam nadzieję, że Wam również się to uda. No i wszechświat. Świat stoi otworem, ale również zamykamy coś. Trójka denarów. Świetnie. Wy sobie bardzo intensywnie w tym roku zrobicie porządki w relacjach i jest też szansa na przepracowanie czegoś, na tworzenie czegoś, co będzie miało silną konstrukcję. I widzę to tutaj, bo Wy bardzo mocno jesteście zaangażowani w daną sprawę. Nie wchodzę tutaj w szczegóły, bo to jest czytanie ogólne. Nie można wejść w szczegóły w czytaniu ogólnym dla wszystkich. No kto to widział? Dziewiątka denarów w styczniu. Być może tutaj już jest pomysł na to, żeby się uniezależnić, żeby działać w pojedynkę. Myślicie o tym, jak rozwinąć swój biznes albo jak założyć tę firmę. Ogólnie karta dobrego samopoczucia, niezależności, bogactwa.
Umiejętności polegania na sobie, ale obok tego jest siódemka mieczy, czyli wy się głowicie, jak taki stan osiągnąć. Żeby przestać być zależnym od innych, żeby nie wisieć na innych materialnie, jakkolwiek, żeby nawet nie współpracować, mam wrażenie, z innymi, tylko pozwolić sobie na współpracę w pojedynkę. Ze sobą, tylko i wyłącznie. Słońce w lutym, bardzo pozytywna karta i obok tego król buław. To jest wasza energia. Mówi się, że to lew, może być baran i strzelec również. Kochani, słońce i król buław to jest ja jestem szefem mojego życia. Ja wprowadzam zmiany, które są korzystne dla mnie. One ulepszają całe środowisko, jakby nie było. Natomiast robię to w zgodzie ze sobą. Ja tu rządzę. Ale rządzę tutaj aktywnie. Bardzo waszej energii, wokół tego słońce. Niezwykle pozytywnie. Macie dwie karty lwa w lutym. Taka osoba może być ważna. Natomiast w marcu pojawiają się pierwsze trudności i pierwszy zakręt. Jakaś bieda, jakaś potrzeba pomocy. As denarów. Rzeczywiście macie wrażenie, że troszkę wszechświat Wam rzuca kłody pod nogi w sprawach materialnych, że nie jest łatwo na przykład rozwinąć te firmy. Rozumiecie, o co chodzi. Zaraz sobie to sprawdzimy, bo ja czuję, że jest odpowiedź na tę biedę. <laughs> Że jest odpowiedź na ten problem, bo ten as sam już w sobie mówi, że jest szansa na to, żeby tę sytuację już skończyć. Co więcej, w kwietniu Wam się pokazuje rycerz denarów. To jest osoba niezwykle cierpliwa, która pracuje bardzo powoli, wie, że efektów nie można spodziewać się szybko, jest to taka mróweczka i osiągnie wszystko, co sobie zamierzy. Własnymi rękami na dodatek. I wokół jest śmierć. Karta Skorpiona, śmierć jest i tutaj. Niektórzy przerwą rutynę, niektórzy zostawią pracę, która ich nie spełniała, która w jakiś sposób, bo to nie jest wasza energia, ten rycerz denarów, w ogóle nie, która w jakiś sposób ich obciążała. Niektórzy zostawią za sobą jakieś zawodowo-bytowe kwestie, które was dosłownie nudziły i bardzo, bardzo nużyły. Śmierć i dwójka buław. Decyzję podejmujecie. Zostawiam tę pracę, nie podoba mi się, nie spełnia mnie to, zostawiam ten biznes, zostawiam, nie wiem, zmieniam miejsce zamieszkania. Rozumiecie, o co chodzi? To jest duża zmiana, ale ona wynika z Was. Wy podejmiecie decyzję, czy coś kończycie, czy nie. I w miesiącu czerwcu pojawia się takie wahanie. I dziesiątka kielichów. Może być tak, że tutaj próbujecie być tacy wielozawodowi, że chcecie pomóc komuś, załatwiacie swoje sprawy, czyli macie dużo na głowie po prostu. Natomiast tutaj mogą być decyzje związane z ludźmi wokół Was i z relacjami wokół Was, ale bardziej tymi już emocjonalnymi i romantycznymi. Dobrze, dalej mamy ósemkę denarów. Bierzemy się absolutnie do pracy. Jeżeli ciągle czuję, że strzelec chce się usamodzielnić i będzie zakładał własny biznes, coś takiego tutaj widzę, albo przynajmniej zmieniał pracę, albo jakoś te warunki bytowe poprawiał. Pracował być może nad sobą, może ktoś będzie się decydował na studia i tak dalej. Dwójka denarów i dziesiątka kielichów to może być też Rozeznanie i zastanowienie się, z kim warto podjąć współpracę, kogo warto w ten nowy projekt wciągnąć. Ósemka denarów, dużo, dużo pracy nad sobą, w ogóle to jest takie zakasanie rękawów i działanie, działanie, działanie i jeszcze raz działanie praktyczne. I szóstka mieczy, wiecie czego chcecie. Szóstka mieczy się gdzieś pojawiła, ona jest tutaj. Także zaraz będziemy pytać, wy wiecie czego chcecie, wiecie w którą stronę popłynąć, wiecie co robić, podjęliście te decyzje. No, mało kto jak według mnie, znaki ogniste w ogóle, mają taką świadomość swoich potrzeb. I tutaj to jest bardzo mocno widoczne i wy wiecie dokładnie co zrobić i w którą stronę pójść i ile pracy trzeba będzie w to włożyć. W ogóle jesteście bardzo pracowici w tym roku, żeby to osiągnąć. Szóstka mieczy, czyli płyniemy w stronę, w którą my chcemy płynąć i jest ta królowa mieczy. Czyli zadziewa się to, kochani. Siódemka buław, piątka mieczy, czyli nie podoba mi się tu, ktoś mnie oszukał, nie wiem, straciłem i to jest czas, kiedy chcę się usamodzielnić. I wierzę, to jest taki ogromny przełom. Musi runąć już struktura i królowa mieczy właśnie nad tym działa. Ona się odsuwa od tego, co już nie jest fajne, od tego, co już dawno powinno być skończone. I to wy podejmujecie taką decyzję. Tak to czuję. Oczywiście może jakaś osoba spod znaku wodnik, waga, bliźnięta się od Was odsuwać, ale ja czuję, że to Wy podejmujecie decyzję i ja już w tym nie chcę być. Bo dalej mam ten wszechświat i trójkę denarów, czyli ja sobie przepracuję, ale żeby było po mojemu. Jest wisielec, albo zmiana perspektywy patrzenia, albo coś Was zatrzymuje w tym wrześniu. Ósemka kielichów. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj chcemy odejść, tutaj ciągle jest z tyłu głowy, ja tutaj nie pasuję, tutaj mi się nie podoba, to nie jest po mojemu, to jest czas, kiedy mam to zrobić bardziej po swojemu. I mamy klamrę kompozycyjną, bo mamy siódemkę mieczy i siódemkę mieczy, która była na początku. Czyli tutaj zastanawiamy się, jak osiągnąć satysfakcję, jak być zadowolonym ze swojego życia, bez wpływu innych. I tutaj ta siódemka mieczy mi się powtarza. I to mogą być jakieś zdrady również, ale sprawdźmy, bo bardziej to czuję jako spryt w działaniu. No i tak jest, rycerz buław, to jesteście wy, to jest wasza karta. Może trochę nie fair będziecie tu działać, może tak być, może bardzo egocentrycznie, ale chyba taki rok jest dla was tutaj. I to nie jest złe, bo jeżeli my się mamy ze sobą źle albo mamy niepoukładane życie tak, jakbyśmy chcieli i naprawdę odbiega od tego, co nam w głowie gdzieś tam się tli, no to my nie możemy się dzielić dobrą energią z innymi, więc najpierw my, później reszta. I uważam, że znaki ogniste mają ogromną świadomość tego. Dobra, i tak to widzę. Może być też tak, że ktoś Was tutaj chce oszukać, ale na to bym przymknęła raczej oko. Dalej mamy tego króla mieczy. I jest słońce, kochani. Słońce, które było tutaj. Wy macie potrzebę działania i działanie jakby jest wprowadzone w ruch. Tutaj się ciągle dzieje. Co więcej, ten ogień przeplata mi się z tymi mieczami, czyli powietrzem. To jest pomysł, działanie.
I to jest genialne, bo mam wrażenie, że taki pozytywny rok dla Was, jakbyście naprawdę mieli kompas jakiś, który Wam wskazuje, w którą stronę iść, żeby osiągnąć dany cel. I to słońce mówi, że sprawy oficjalne tutaj rozwiązują się na Waszą korzyść, że jest pozytywnie, jest fantastycznie. Być może taka osoba wokół Was znowu spod znaków wodnik, bliźnięta, waga. Natomiast ja bardziej czuję, że to jest Wasz rozsądek, Wasza logika, Wasze działanie i to jest bardzo pozytywne, zwłaszcza że w grudniu mamy paź buław i tutaj naprawdę jakby już czynnie wprowadzacie zmiany, bo przez cały rok to jest takie przepracowywanie jeszcze starych sprawek, no i u Was bardziej może jest rewolucja niż ewolucja jednak. Przepracowywanie starych sprawek, już kończenie starych zobowiązań i wiadomo, że nie w jeden dzień wprowadzimy zmiany, które są nam korzystne, nie w jeden dzień ogarniemy, czego my właściwie chcemy i jak to zrobić. To jest proces i ten proces tutaj naprawdę się zadziewa. No i proszę, jest paź buław i jest królowa denarów. Wiem już, w którą stronę iść, już wprowadzam takie absolutne działanie, już nie muszę nad niczym myśleć, bo wszystko, co było papierologiczne i tak dalej, wyjaśniło się na moją korzyść. Byłem zdeterminowany, szedłem do przodu, osiągałem swoje cele, nie poddawałem się, kończyłem szybko to, co skończyć trzeba było, żeby zacząć coś nowego i oto mam w grudniu. Duże działanie już takie naprawdę zarabianie pieniędzy, umówmy się, albo taki już materialny jakiś wydźwięk tego, nad czym tutaj pracowaliście, czyli już się pojawiają pierwsze rezultaty. W grudniu dla niektórych może być ważna sytuacja rodzic-dziecko. No ale mamy święta, umówmy się. Natomiast ja bardziej widzę to. Wszechświat stanął dla Was otworem. Tutaj już ostatecznie otwierają się dla Was drzwi. To jest jakby zatwierdzone przez tego króla miecza, to może być, nie wiem, jakiś pracownik urzędowy, od którego coś zależało. Otwiera się to i już wiem, że będę po swojemu tutaj pracował i będę żył po swojemu i widzę pierwsze rezultaty, takie duże naprawdę efekty moich działań. Fantastycznie. Zwłaszcza, że tu macie trójkę buław. Wypatrujemy tych efektów, ale nie tylko siedzimy, nie robimy nic i czekamy, aż coś do nas przyjdzie. Właśnie znaki ogniste mają to i znaki ziemi, że biorą sprawy w swoje ręce i to jest cudowne. I dokładnie tutaj to się dzieje. Fantastyczne czytanie dla Was. Wyjmiemy sobie jeszcze taką kartę albo anielską. A chyba dla barana nie wyłożyłam anielskiej. Przeproszę Was na moment, bo mam tu poukładanych tak 16 talii i anielska jest na dole. Więc muszę do niej dotrzeć. Okej, jeszcze taka rada od aniołków dla Was, ale naprawdę macie fantastyczny rok. Wy tutaj walczycie o rewolucję i to się udaje. Cudownie. Najlepsze jest to, że ta królowa mieczy i wieża, uważam, że to Wy tutaj rujnujecie strukturę. Świetnie. Rebel strzelec. Słuchaj, taka karta dla Was. Kochani moi, wyciszcie umysł i posłuchajcie zapewnienia aniołów w niebie z kosmosu, że zadbano już o wszystko.
Cel jest do osiągnięcia. Zachowajcie spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji Waszych pragnień. Bardzo fajnie Wam się to układa, bo nawet jak jest taki moment, zamykam coś, to zaraz Wam pojawia się droga kolejna, gdzie macie iść i dokładnie to jest tutaj napisane. Wyciszony umysł i ciało usłyszą nas szybko i wyraźnie, dlatego prosimy Cię, słuchaj. Mam wrażenie, że to, co się ma tutaj wydarzyć, jest przesądzone i jest bardzo pozytywne. Zresztą mówi się, że strzelec jest znakiem szczęścia. Ja się bardzo cieszę, u mnie strzelec jest dominujący. Także mam nadzieję, że to jest czytanie i dla mnie. Pozdrawiam.